Siemano mordeczki, jestem dzisiaj w Wołominie.
Siema, siema.
Elo, elo, jestem dzisiaj z Winylem, zobaczcie, pozdro sześćset.
Siema.
Winyl, chciałbym, żebyś po prostu nam pokazał ścianki, które były ostatnio robione na dżemie graffiti. Więc co, lecimy, zaczynamy, tak?
Lecimy, tak. Rowerek.
Okej, tu mamy lovera, zobaczcie.
Piękna, szybka akcja.
Tak wygląda lover. I lecimy dalej. Słuchaj, w ogóle y, te ściany są zrobione z płyt, tak jakby wiórowych, tak?
Lecimy dalej. To są płyty chwilowe, mieliśmy malować na ścianie, ale wyszło tak, że malujemy na płytach.
Aha. Okej, zobacz, zrobimy tylko jeszcze zbliżenie, bo to jest y, klub, knajpa, jak to się nazywa?
Długa historia, nie będziemy tak. Knajpa jest taka ryba Wołomin.
Aha. Spoko, Zapras- zapraszamy was serdecznie tutaj, zobaczcie jaki wystrój artystyczny naprawdę.
Knajpa nad knajpami.
Zobaczcie, graffiti połączone z taką y, sztuką, można powiedzieć, nie wiem, ludową, jakbym to nazwał, nie wiem, nawet sam.
Pijacko ludowa.
Dokładnie.
Tam też meron wciśnięty głęboko, ale zacieniony.
Okej, tylko nie widać, okej. No i co, lecimy dalej, kręcimy taką, taką spontaniczną relację.
Tak, tu ścianka dosyć spontaniczna.
Dobra, zobaczcie, tutaj już y, mamy akcję. Y, co byś powiedział o tym dżemie, który się tutaj odbył?
Dżem, o, dżem jak. To na dżem powstało.
Bo wiem, że mieliście na samym początku robić y, akcję na y, szklarynce, tak?
Mieliśmy na szkoleniu zrobić akcję, ale akcja na szkolence się nie wypaliła, dlatego zrobiliśmy w rybie yy, i zrobiliśmy sobie gulasz.
Aha. Okej. Okej, czaję.
Zmieniliśmy wszyscy, każdy po trochu.
A słuchaj, to są ksywy osób, które tutaj były?
Tyle osób, które były, tak, malowaliśmy tutaj wieczorem i sobie dopisywaliśmy
Okej.
Ksywy.
Już od razu widzę twój styl, czyli taki można powiedzieć...
Jest. Jest Meron, jest Po, jest Baksio, jest Bartek.
Yy, mhm. A ten Bax to jest ten koleś, co tak dużo wrzuca na targówku może?
No tak, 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 tak.
Właśnie dawno y, nie widziałem jego pracy, on tam wrzucał z takim typem, który...
I robi, cały czas robi, no.
Tak? Okej. Spoje? Poje?
Na dżemy też przyjeżdża.
Czy coś takiego chyba? Okej. O, to jest właśnie on jest.
Tak, i jest złoty przyjeżdża.
O, tutaj właśnie widzę. Właśnie jego... Y, często widziałem jego pracę na liniach tutaj. No i pięknie. Zobaczcie jeszcze, jak tutaj wygląda detal. Super puszka.
Jak super bohater.
Okej. Weźmiemy też całość, pokażemy, jak mniej więcej wygląda. To jak wygląda winyl. Elo, elo.
<laughs> Jak zawsze.
Wołomiński rap. I zobaczymy, jeszcze raz przejdziemy tak. Więc całość się prezentuje w taki sposób mniej więcej.
Ściankę mamy jeszcze jedną, z drugiej strony lokalu, tu sobie zaraz przyjdziemy.
Mhm. Tak, właśnie zaraz lecimy, żeby, żeby pokazać wam, jak to mniej więcej będzie wyglądało.
Ogólnie mama mi mówiła, że się nie maluj po pijaku, bo dzisiaj po... <laughs> kręcą literki, no.
Dużo wypiliście właśnie w czasie tutaj tej akcji.
I tak wyszło. Tego nie mogę powiedzieć, ale skończyliśmy o trzeciej rano.
Okej, bo tutaj ogólnie też y, był koncert, można powiedzieć, że było też takie after party, y, ale może tak, lepiej tego nie ujawniać, co było, po prostu niech zostanie tutaj w czterech ścianach.
Koncert był, tak. No, party, party.
Y, Słuchajcie, wsiadamy do fury i lecimy na drugą stronę.
<laughs> Lecimy, hej.
Nie mogę się jeszcze przebić.
Kurde, tak zaparkowa...
Nie, no czekaj.
<laughs> zaparkowałeś, weź odjedź. Tutaj w ogóle tak koleżka zaparkował, że <laughs> nie możemy, yy, nie mogę wsiąść. Dobra, dobra. Lecimy dalej.
Lecimy, nagrywamy.
Nagrywamy dalej, lecimy. W ogóle jesteśmy tutaj, ostro, ostro śnieg nie złapie. No, tak, taka pogoda jest po prostu. Słuchajcie, w ogóle jestem tutaj przy okazji, ponieważ kręcę tak jakby też wystawę winyla, która tutaj e, za rogiem jest, więc będzie co oglądać.
Za rogiem jest.
No i stwierdziliśmy, że nakręcimy taki super turbo mega spontan, taką fajną relację. Przeczyściłem obiektyw, ale jakoś nie chce mi łapać ostrości. Może tutaj dobrze, niech będzie takie rozmyte. I jesteśmy na miejscu, słuchajcie. O, jest tutaj kawałek widzę ściany. No, dobra. Wysiadamy. To co, jesteśmy już na drugiej stronie.
Jesteśmy na drugiej. Dzień przypomnę.
Poczekaj, stary, niech mi kurde ostrość tylko fokus złapie. No właśnie widzę. O, tak, już lepiej.
Łapie, tak? Łapie, jest ostrość, mamy dźwięk, ostrość, światło, obraz.
Tak, tak, tak. Daj, czekaj, czekaj sekundkę. No, no i dobra, okej. Od czego zaczniemy? Czyli rozumiem, że to jest druga strona. Yy...
Szyfrowany COVID dwa tysiące dwadzieścia.
Okej.
Jakby ktoś chce złapać, to zapraszam.
Proszę bardzo, bardzo modne hasło teraz. Co to jest za postać tutaj namalowana?
Postacie są, postacie są ogólnie tutaj już, już to były wcześniej, przyleciałem.
A to jest jakiś superbohater?
To jest, ale do końca nie wiem. Nie przedstawił się, przyszedł.
Okej.
Pijany siedzi.
A jeżeli chodzi o tą chmurkę, to jest tutaj coś będzie też napisane, czy to jest taki no-name po prostu, żeby każdy sobie...
To jest tak specjalnie, tak, zrobiłem, bo to każdego korci, że jest ten, niepodpisany i każdy by chciał coś napisać.
Mhm. Aha. Okej.
Nawet któregoś razu mi się zdarzyło tutaj napisane było coś, ale zamalowałem.
Aha, okej.
Coś, coś nie wytrzymał i dopisał.
Czaję, o co chodzi. Tutaj mamy też akcję komiksową, widzę. Czyli można powiedzieć, tak jakby rozmawiają... Yy, roz...
O polityce.
Tak, bez słów.
<laughs> I, i religii.
Tutaj mamy przez Baksa. Pozdrawiam cię serdecznie, zawsze chciałem cię, mordeczko, poznać.
Tutaj ją trochę rozkopali i zagrodzili.
Okej.
Bo jest zagrodzony.
Zobaczcie w ogóle. Tutaj mamy jakąś taką dziurę. I lecimy dalej. A tu mamy komara artystę, tak?
I będzie komara, no. Komar piękny.
Charakterystyczny styl.
Komar piękny. Czekaj, mogę to wyrwać? No, chyba nie.
Okej, jasne.
Czekaj, zatrzymam. To jest twój, kurde, zmutowany spray. Ogólnie uskrzydlony taki.
Zmutowany, skrzydlony, no.
No.
Tak, zawsze ma skrzydełka i nóżki.
Bardzo fajna akcja. Mógłbyś...
Dostałem kiedyś pytanie, kurde, tajemne.
Aha.
Czemu nie ma rączek? No.
No.
Czemu nie ma rączek? <laughs> Ma nóżki, a nie ma rączek.
<laughs> Pączek, pączek bez rączek, co nie? Rzut komara, poz pozdrawiamy cię serdecznie, komar.
Ma skrzydełka. No, komar ładnie to zrobił.
Ten styl ogólnie rozpoznamy wszędzie. W ogóle powiem ci, że z daleka to wygląda jakby tak na jakiejś ciężarówce albo na jakimś kontenerze to było robione, prawda?
Fajnie, no. Niby blaszka, niby gięta, a całkiem sympatycznie się maluje.
No. Fajnie wjechał. To co? Dziękujemy ogólnie za super turbo mega relacje. My spadamy, trzymajcie się mordeczki, zapraszamy na kanał Człowiek Artysta i słuchajcie wołomińskiego rapu.
Eee.
Elo!